Cześć, z tej strony Creeper i witam was na kanale WrestleGoal. Ten sezon będzie zapamiętany jako rok historyczny pod względem zwycięstw pucharów. Crystal Palace czy taka Bolonia z pucharem to chwila, której nikt by się nie spodziewał, a co najlepsze, pokonali w finale Liverpool i A C Milan. Chciałbym przypomnieć o zostawieniu lajka i subskrypcji, żeby filmy was nie minęły. Pamiętajcie, że z moim zdaniem się zgadzać oczywiście nie musicie i możecie napisać swoją opinię na dole w komentarzu. Każdy przykład będzie streszczany, żeby film nie trwał jakoś piętnastu minut. Omówienie, co było w tym sezonie, nie za długie, nie za krótkie, a takie bardziej szczegółowe, co w tym sezonie osiągnęli. Bez zbędnego przedłużenia przejdźmy do odcinka. F C Barcelona. Nikt by się nie spodziewał, że Barcelona tyle osiągnie w tym sezonie, patrząc na sprowadzenie Kyliana Mbappé do Realu Madryt, sprowadzenie Wojciecha Szczęsnego za kontuzjowanego Ter Stegena, wygranie każdego pucharu w Hiszpanii, wygranie cztery razy z rzędu z Realem Madryt w tym sezonie, remontada za remontadą. Flick przekazał swoją mentalność piłkarzom i obrócił ich o sto osiemdziesiąt stopni. Szkoda, że nie udało mu się odblokować Araujo po tym pamiętnym zdjęciu z ćwierćfinału, bo to by była bestia nie do przejścia. Dopiero jeden rok, a zrobił już dużo dla tego klubu. Granie coraz większą ilością młodziaków pokazuje ufność, a nie tylko granie piłkarzami, którzy mają wielkie doświadczenie w innych ligach europejskich, czy nawet w jakich ligach top pięć i co najważniejsze, odblokowanie rekina, czyli Ferrana Torresa. W następnym sezonie będziemy mieli potężne historyczne El Clasico między Barceloną Flicka a Realem Madryt Xabiego Alonso. Paris Saint-Germain. Kogoś zdziwiłem, że to właśnie drużyna z Paryża pojawiła się jako wygrana drużyna. Luis Enrique kompletnie zmienił tę drużynę. Wprowadzenie młodszych piłkarzy było strzałem w dziesiątkę, co pokazuje przykład Desira Doué czy João Nevesa. Ten sezon przejdzie do historii. Wygrana liga, wygrany Puchar Francji i pamiętny finał Ligi Mistrzów. Totalna dominacja ligi, no nikt nie mógł ich dogonić. W Lidze Mistrzów awans z piętnastego miejsca, pokonanie czterech klubów angielskich w jednym sezonie. Czy to przypieczętuje złotą piłkę dla Ousmana Dembele? Ludzie nie są zgodni, co jest oczywiste. Nie zawsze jest stuprocentowa godność w sprawie jakiegoś tematu, więc tą opinię zostawiam wam. Newcastle United, Crystal Palace, Bolonia, Stuttgart. Wszystkie cztery drużyny połączę w jedną całość, ponieważ mimo tego, że nie walczyli o lidera, to zrobili historię, bo ten sezon zostanie zapamiętany jako sezon zwycięstw po wieloletniej przerwie. Newcastle United, pokonanie Liverpoolu w finale E F L Cup po sześćdziesięciu dziewięciu latach przerwy od wygrania ostatniego dużego pucharu, ale i tak zakwalifikowali się do Ligi Mistrzów nawet bez wygrania tego finału, więc to jest chociaż ten jeden plus. Crystal Palace, historyczne zwycięstwo z Manchesterem City.
Pierwsze trofeum od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, mimo braku Michaela Olise, to jego rolę postanowił przejąć Eberechi Eze. Nie mówiąc o tym, że zajęli dwunaste miejsce w lidze, to mają i tak uczestnictwo w Lidze Europy. Będzie to pamiętny sezon dla kibiców Crystal Palace. Bolonia to samo co poprzednicy, czyli pokonanie wielkiego klubu w finale Pucharu. Jak popatrzymy na statystyki, to widać większą ilość strzałów nie ze strony A C Milanu, no bo po co się starać o grę w europejskich pucharach, co nie? Tym samym Bolonia wygrywa pierwszy puchar od sezonu tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt z Skorupskim na bramce. Stuttgart, no i na końcu drużyna, która nawet nie musiała pokonywać w finale drużyny z Bundesligi, a z trzeciej ligi niemieckiej. Samo pojawienie się Arminy Bielefeld rozpoczęło się od pokonania mniejszych klubów po półfinał z Bayerem Leverkusen. Tym samym Stuttgart mógł uspokoić stres, ponieważ nie musieli grać z drużyną Xabiego Alonso. Wygrali cztery do dwóch i zmierzą się w Supercupie ze zwycięzcą Ligi Niemieckiej, czyli Bayernem Monachium. Co mają wspólnego wszystkie cztery drużyny, które wymieniłem? To, że mimo tego, że nie walczą jakoś wielce o lidera, to grają w europejskich pucharach. Same plusy, co nie? Także skończyliśmy już tą fazę zwycięzców, czas przejść do fazy tych drużyn przegranych. No jest tu trochę takich większych klubów, no powiedzmy sobie, nie mogłem sobie odpuścić dania na przykład takiej jednej mocnej drużyny z Włoch, czy nawet upokorzenia z Ligi Angielskiej. No dobra, dobra. Może bez tego przejdźmy już do tego odcinka. Nie przedłużajmy, polećmy. Inter Mediolan. Nikogo nie zaskoczy, jeżeli to właśnie Inter Mediolan pojawi się jako pierwsza przegrana drużyna. Być moment od wygrania trebla, a zostać z niczym. Inzaghi nie wytrzymał i oficjalnie został trenerem Al-Hilal, co sam mu się nie dziwię, po takim sezonie też byłbym zdenerwowany. Przegrać z A C Milanem w finale Superpucharu, mieć zaledwie jeden punkt mniej od mistrza, dostać cztery do jednego z A C Milanem w półfinale Pucharu Włoch i co najgorsze, dostać pięć do zera w finale Ligi Mistrzów, co uczyniło to największym dominującym finałem w historii tych rozgrywek. Nie był to rok niebieskiej strony Mediolanu, może w następnym sezonie się obudzą i coś wygrają. Zobaczymy, kto pierwszy wygra trofeum, czy A C Milan, czy może Inter Mediolan. Manchester United. Co ja mam o nich powiedzieć? Obie drużyny z Manchesteru pokazały swoją dominację, pozostając bez pucharu w tym sezonie. Sama historia jest po prostu śmieszna. Trzech trenerów w jednym sezonie to liczba nie do pomyślenia. Erik ten Hag nie dawał już rady, to postanowili wziąć doświadczoną osobę na to stanowisko, czyli Rubena Amorima. No i nie wyszło to jak miało.
Spodziewałem się to przejść przed rozpoczęciem sezonu ze strony Czerwonych Diabłów, a tutaj nawet brak niczego. Brak pucharów, brak gry w jakichkolwiek rozgrywkach oraz historyczne piętnaste miejsce pierwszy raz od sezonu tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć, co pokazuje fatalną formę względem poprzednich sezonów. A może jednak Ronaldo miał rację? Ciężko stwierdzić. R B Lipsk. trzydzieste drugie miejsce w fazie ligowej Ligi Mistrzów to nie jest dobry wynik dla Czerwonych Byków. Mimo nie najlepszej kadry to oczekiwania były o wiele, wiele wyższe, a tak to nawet ani jednego punktu ze Sturm Graz nie ugrali. Serio, taką kadrą i nie udało wam się ze Sturm Grazem chociaż jednego punktu zdobyć? Śmieszne. Mówiąc o tym jednym punkcie, to nawet jeden punkt ich dzielił od europejskich pucharów, boli jeszcze to bardziej. Ale no co, jak to się mówi, za rok się uda. Jeżeli Openda, Sesko, Gulácsi, Orban czy Xavi Simons nie zdecydują się na odejście. A C Milan. Mimo wygranego Superpucharu to drużyna nie wypadła najlepiej. Porażka z Feyenoordem w pierwszej rundzie fazy pucharowej Ligi Mistrzów, przegrany finał Pucharu Włoch z Bolonią i co najgorsze, ósme miejsce w Serie A. Mimo wielkiej sympatii do drużyny Rossoneri, to następny sezon będzie koszmarem. Reijnders to oficjalnie potwierdzony jako nowy piłkarz Manchesteru City, Mike Maignan na liście życzeń Chelsea, na stan nagrywania jeszcze nic nie wiadomo na temat jego transferu, czy w ogóle się odbędzie. Theo Hernandez może odejść, chociaż już się mówi, że odrzuci tą ofertę z Arabii i kusi się po niego Atletico Madryt, co jest jeszcze gorsze. Allegri nowym trenerem i mimo tych wszystkich odejść drużyna sprowadza na razie tylko Luka Modricia i, co słyszałem, Federico Chiesę. Bez dobrego bramkarza oraz taktyki nie mamy o co walczyć. Co za przykra sprawa. Co za historia. Śląsk Wrocław. Nie można było obejść tą drużynę łukiem. Jak popatrzy się na ich poprzednią formę do dzisiejszej, to widać największy zjazd w historii Ekstraklasy. Tak, nigdy nie było gorzej. Po stracie Exposito i innych piłkarzy widać ogromne luki w drużynie, które ciężko było uzupełnić. Ten sezon zapamiętamy jako klub, który spadł z ligi po ogromnym zaskoczeniu i po kuriozalnym zakończeniu meczu z Esteghlalen. Czy uda się Śląskowi Wrocław wrócić do Ekstraklasy?
Coś mi się wydaje, że dadzą radę. Ajax Amsterdam. Wywalić się metr przed podniesieniem Mistrzostwa Holandii pokazał nam najbardziej utytułowany klub w Holandii, czyli Ajax Amsterdam. Pięć kolejek przed zakończeniem sezonu mieć dziewięciopunktową przewagę i jakimś cudem przegrać mistrzostwo, zdobywając w pięciu meczach tylko pięć punktów. Farioli po seansie w wykonaniu jego drużyny postanowił odejść z klubu. Chociaż Ajax ma bezpośredni awans do fazy ligowej Ligi Mistrzów, no to chociaż jedna rzecz z głowy, nie będą musieli walczyć w kwalifikacjach, czy to z Legią, Rakowem, czy Lechem Poznań. Luton Town, Warta Poznań. Umieściłem te dwa kluby z jednego powodu. W ciągu dwóch sezonów spadli dwa szczeble niżej. Poprzedni sezon zakończyli na pozycji spadkowej, a teraz po raz kolejny spadli niżej. Luton Town do League One, a Warta Poznań do Betclic Druga Liga. Luton Town jak szybko wleciał do Premier League, tak szybko z niej spadł. Warta Poznań to już inny szczyt zaskoczenia. Nie wiem, co jest taką wielką przyczyną: trener, piłkarze, zarządcy, a może transfery. Nie interesuję się tą drużyną, ale jak ktoś się interesuje Wartą Poznań, to zapraszam pisać w komentarzach, jaka jest taka główna przyczyna zjazdu tej drużyny. I tym samym kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji, komentarzu, kto Waszym zdaniem jest największym wygranym i przegranym klubem w tym sezonie. A może Waszym zdaniem brakuje jakiegoś klubu w dzisiejszej liście, to piszcie na dole w komentarzu. Jeżeli miałbym powiedzieć, jaka drużyna jest największym przegranym i największym wygranym, no to na pewno wygranym jest Barcelona i P S G, to jest bez dyskusji, a przegranym to na pewno Inter i może tutaj Manchester United. No chociaż jak patrzymy na kadrę, to nie można powiedzieć, że są takimi wielkimi przegranymi, bo są na plus jednak. To jednak zamiast Manchesteru dałbym tutaj Śląsk Wrocław. Także dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnych odcinków na tym kanale. Cześć.